Cześć! Mam dla Was dzisiaj prawdziwą technologiczną ucztę z europejskiego podwórka. Wiecie, co jest najlepsze w tej historii? Apple i Meta wreszcie dostały po łapach od Komisji Europejskiej. Tak, dobrze słyszycie. Digital Markets Act pokazał wielkim korporacjom żółtą kartkę za niesportowe zagranie. Ale spokojnie, nie wszystko kręci się wokół gigantów. W Austrii startup Econetix właśnie zgarnął ponad 4 miliona euro na walkę ze zmianami klimatu. Nareszcie ktoś inwestuje w coś więcej niż kolejną aplikację do memów. A propos aplikacji, poznajcie Cino, które wreszcie rozwiąże odwieczny problem dzielenia rachunków w restauracji. Ale to nie koniec. W Zurychu po ulicach biegają robotyczne psy dostawcy. Tak, dobrze słyszycie. Mechaniczne golden retrievery rozwożą pizzę. A Holendrzy? Oni właśnie wymyślili ekologiczny beton, bo nawet chodniki w Amsterdamie muszą być teraz eko. Europa naprawdę pokazuje pazur w technologii. Mniej gadania, więcej konkretów. I wiecie co? To dopiero początek. Jeśli spodobały Wam się te technologiczne nowinki, zostawcie łapkę w górę i koniecznie subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.